Powiem tak, moja wada zgryzu była dość trudną wadą i wciąż jest, wciąż staramy się wyprowadzić tą wadę. W poszukiwaniu różnych ortodontów po całej Polsce, bo byłam i w Krakowie, i w Gdańsku, i w Poznaniu również. Szukałam pomocy, żeby nie poddawać się operacji, która jest, jak wiadomo, bardzo szeroką operacją i ciężką. I okazało się, że nagle jest taka klinika jak wasza, Unident Union, która potrafi rozprawić się z takim ciężkim problemem w sposób bardzo mało inwazyjny. I zdecydowałam się przyjechać do doktor Iwony na konsultację. I tak też znalazłam odpowiedź na swój problem i daliście mi zielone światło na to, że możemy działać. Przyjechałam do Was z Warszawy. Jestem tutaj od, można powiedzieć, że 2 lat, w sumie 1 stycznia, bo w dzień 1 czerwca, przepraszam, bo w Dzień Dziecka założyłam aparat i rozpoczęłam z Wami przygodę. Tak, jak byłam małym dzieckiem, to chyba było w szkole podstawowej, miałam założony aparat na stałe. Nosiłam go prawie 2 lata. Efekty były straszne, tak? Praktycznie niewidoczne. Okej, te zęby nie były krzywe i one nie wyglądały jak u królika Bugsa, ale jeśli chodzi o wadę zgryzu, o to, że było to wysokie podniebienie, że te zęby, tu była trzecia klasa, tu druga klasa, to wciąż się utrzymywało. Zgrzytałam zębami, były bóle, które były dość mocne, były bóle karku, bóle głowy. Więc tego było wszystkiego strasznie dużo. Ja tak to przekładałam w czasie, jak to młody człowiek, ale w końcu stwierdziłam, że no kiedy jak nie teraz i się udało. Pojawiłam się tutaj bodajże 2 miesiące przed założeniem aparatu na konsultację do doktor Iwony. Podczas konsultacji miałam wykonane badanie pantomograficzne, następnie konsultacja z doktor, szeroka rozmowa na różne tematy, na temat trybu mojego życia, jedzenia, suplementacji. Nie tylko opierało się to na zębach, więc tutaj trzeba podkreślić to, że świetną sprawą jest takie holistyczne, szerokie podejście do pacjenta ze strony Państwa specjalistów. To jest wielkie chapeau bas i ukłony dla Was. Następnie, kiedy już udało się ustalić, jaki mamy plan i co robimy dalej, zaczęliśmy od wybielania zębów, dlatego wiedzieliśmy, że będziemy potrzebowali bondingów. Sytuacja wygląda tak w przypadku bondingów, że jeśli chce się je założyć, to już ich nie można wybielić, więc trzeba najpierw wybielić zęby, żeby potem ten bonding był kolorystycznie idealny. Więc najpierw wybieliliśmy zęby, następnie umówiliśmy się na drugą wizytę. Po okresie chyba trzeba tam odczekać 2-3 tygodnie od tego wybielania, więc my chyba po 3-4 tygodniach się spotkaliśmy ponownie. Zrobiliśmy bondingi, to już zajęła się mną doktor Monika. Wykonała bondingi przecudowne i założyła aparat. I tak się zaczęła moja przygoda. Bondingowanych miałam 13 zębów.
To dość spora liczba. Ja miałam małe zęby, mimo że były proste, to jednak były małe i powiem szczerze, nie wydawało mi się nigdy, że one są małe, ale dopiero jak zrobiliśmy bonding, to zobaczyłam, mówię, wow, to są dopiero długie zęby i ładne zęby, proporcjonalne, piękne. I tak stwierdziłam, mówię, Monika, chyba już nie potrzeba tego aparatu, ten bonding <laughs> chyba wystarczy. Bo te zęby nagle stają się takie równiutkie, symetryczne, wymuskane, kształtne, że nie ma potrzeby, tak jakby pacjent mówi, no po co już, jak jest okej. <laughs> Powiem szczerze, że jak tutaj przyjechałam na założenie aparatu i bondingi, przyjechałam z moją babcią, która mnie bardzo wspierała i ona już była zaskoczona tym efektem bondingu, tak jak ja, miała taki efekt wow. Jak na początku ja nie mogłam się do aparatu przyzwyczaić, bo to jest coś nowego, coś, co jednak gdzieś tam z początku lekko przeszkadza, nie ma co się oszukiwać, do tego trzeba się przyzwyczaić. Ale potem każdy powiedział, że wyglądam coraz lepiej i trzeba przyznać, że moje dolne piętro twarzy w perspektywie czasu, teraz mamy prawie 1,5 roku, się tak diametralnie zmieniło, że gdyby Państwo zobaczyli moje zdjęcie przed założeniem aparatu, a teraz, to myślę, że nie jeden by powiedział, że przeszłam jakąś operację plastyczną, bo dolne piętro twarzy jest kompletnie inne. Kompletnie. Miałam bardzo niemiłe wspomnienia podczas pierwszego aparatu, więc myślałam, że tutaj będzie to samo. I szykowałam się wręcz na to, ale można powiedzieć, że zęby miałam lekko odrętwiałe przez tydzień. Miałam problem z lekkim gryzieniem, a potem już zaczęłam funkcjonować tak, jak gdyby tego aparatu nie było.
Czyli nie miałaś jakiejś takiej... Jak często przyjeżdżasz na wizyty kontrolne?
Na początku było to co 6 miesięcy, co 6 tygodni, bo wtedy kontrolowaliśmy tą ortodoncję tylko. Kiedy zaczęliśmy przesuwać linię pośrodkową, to staram się być jak najczęściej raz w miesiącu na pewno. Ale to ze względu na to, że musimy ciągnąć tą linię w drugą stronę. Nie, myślę, że jak patrzę się na lustro i widzę zmiany, które się odbywają, jak wyglądają aktualnie, to te podróże są najmniejszą przeszkodą w tym wszystkim. Tym bardziej, że jest tutaj taka atmosfera. Dzięki na tej przygodzie ja zyskałam nową przyjaźń, zaprzyjaźniłam się z doktor Moniką. Także uważam, że to jest bezcenne to, co mogłam dostać tutaj od Was, od Unident. Uwielbiam tu przyjeżdżać, bo się czuję tutaj tak swobodnie, ciepło, zaopiekowana. To jest taki, jakbym wyjeżdżała do jakiegoś spa i miała po prostu ten dzień dla siebie, żeby o siebie zadbać. W miarę możliwości czasowych moich, jeżeli przyjeżdżam tutaj i mam tak rozplanowane, że mam wolny dzień, to oprócz tego, że przyjeżdżam na kontrolę, również przyjeżdżam na zabiegi regeneracyjne do Illustre i tutaj z panią, która się tym zajmuje, na przykład robimy czy dermapen, czy kładziemy jakąś inną inną maskę czy kwasy i działamy pielęgnacyjnie, żeby ta cera była cały czas w jeszcze lepszej kondycji. Zmiany są naprawdę diametralne i jestem bardzo szczęśliwa, że się na to zdecydowałam i że jest tak, jak jest. Teraz jesteśmy w trakcie przesuwania linii pośrodkowej. To jest troszkę dłuższy proces pewnie niż w sytuacji pacjenta, który nie ma problemu z linią pośrodkową, ale zmierzamy ku końcowi i mam nadzieję, że końcówka kwietnia będzie tym naszym finiszem i będziemy mogli powiedzieć, że to już za nami i idziemy dalej w dalszą podróż, wspólnie oczywiście. Co powinnam powiedzieć pacjentom, którzy są niezdecydowani? I ja doskonale wiem, że to nie jest tania zabawa, jeśli można to tak kolokwialnie ująć, ale żadne pieniądze nie zastąpią tego efektu, który mamy na końcu, czy już nawet w trakcie leczenia. Uważam, że zęby, piękny uśmiech to jest jedna z lepszych nie inicjatyw, tylko inwestycji w siebie, jakie możemy sobie zafundować, bo w kogo mamy inwestować, jak nie w siebie? To my jesteśmy tą tak jakby najważniejszą częścią, o którą musimy dbać i myślę, że pacjenci nie powinni się nad tym zastanawiać, tylko jeżeli czują kompleks, widzą, że jest problem, tym bardziej, który się przekłada na kwestie zdrowotne, to powinien on być jak najszybciej zakończony i ta decyzja powinna być jak najbardziej pozytywna.